Cześć, witam was w kolejnym odcinku poświęconym easter eggom na mapie Smocza Dolina. W tym filmie opowiem wam o najciekawszej, a zarazem najtrudniejszej zagadce, która została stworzona w historii Battlefielda. Tak samo jak na mapie Hangar 21, to i tym razem dostaniemy nagrodę za rozwiązanie zagadki. Za pierwszym razem otrzymaliśmy łuk widmo, ale tym razem otrzymamy kamuflaż Dice LA, który do tej pory należał tylko i wyłącznie do członków ekipy studia DICE z Los Angeles. Oprócz jasnego wyglądu kamuflaż skrywa dodatkową ukrytą właściwość, ale o tym opowiem później. Więc od czego zaczynamy? Na samym początku wraz z znajomymi wchodzimy na nierankingowy serwer. Następnie musimy znaleźć 7 ukrytych przycisków, które są rozsiane na całej mapie. Pierwszy przycisk znajduje się przy fladze H. Drugi znajduje się we wnętrzu pieca w budynku przy fladze C. Kolejny przycisk znajduje się pod drewnianą kładką niedaleko flagi G. Czwarty znajduje się pod wodą obok wodospadu. Piąty przycisk jest pod skałą przy fladze E. Szósty jest na dachu przy fladze B. Siódmy, ostatni, znajduje się we wnętrzu uschniętego drzewa, które trzeba zniszczyć najlepiej za pomocą C4 lub granatem. W świątyni przy fladze H zobaczycie zapalone kilka lampionów, a naszym zadaniem jest zapalić je wszystkie. Żeby je wszystkie włączyć, trzeba wcisnąć przyciski w odpowiedniej kolejności. Do każdego przycisku najlepiej przydzielić innego gracza. Dodatkowo potrzebujemy jeszcze jedną osobę, która będzie kontrolować ilość zapalonych lampionów. Dodatkowo osoba ta będzie mówić innym, który przycisk należy wcisnąć. Musicie pamiętać o tym, że sekwencja wciskania przycisków zawsze jest inna. Po włączeniu wszystkich lampionów przy pierwszym lampionie na drewnianej kolumnie pojawi się klawiatura, która pozwoli nam na wpisanie kodu. Po wciśnięciu dowolnego klawisza lampion, który jest obok, zacznie nadawać wiadomość w alfabecie Morsa. Po przetłumaczeniu wiadomości otrzymamy taką informację.
Gdy zapada noc, nad starą fabryką tajemnica kryje się w otwartości północnego lasu. Pomnóż literę najdłuższego słowa z drugim, który znajduje się zaraz po nim, żeby stworzyć kod. Oczywiście chodzi o mapę Fabryka Nocna Zmiana. Będąc już na tej mapie, musimy udać się na jej północną część, następnie musimy znaleźć wielki głaz. Jak postoimy chwilkę przy nim, usłyszymy dziwny dźwięk. Dźwięk ten możemy nagrać, a następnie otworzyć go w programie do montażu wideo. Dodatkowo dźwięk ten musimy otworzyć z większą prędkością. Po chwili usłyszymy znany niektórym rytm piosenki. Jest to popularna piosenka ze serialu Battlefield Friends.
Legs, birdie legs, birdie legs. I got little birdie legs, taking the
Hey, what are you doing?
Najdłuższe słowo w tej piosence to jest little, a kolejne zaraz po nim to jest birdie. Ale jak mamy pomnożyć te słowa? W tym celu pomoże nam numerologia. Do każdej litery musimy przypisać liczbę, czyli do litery A przypisujemy liczbę 1, do litery B przypisujemy dwójkę i tak dalej. Najpierw musimy pomnożyć wszystkie liczby w danym słowie, czyli w pierwszym słowie mnożymy liczby 12, 9, 20, 20, 12 i 5, a dla drugiego 2, 9, 18, 4 i 25. Następnie mnożymy oba wyniki ze sobą. W ten sposób otrzymujemy kod, który musimy wpisać w grze na klawiaturze obok lampionu. Po wpisaniu kodu otrzymujemy kolejną unikalną wiadomość w alfabecie Morsa. Pod sam koniec tej wiadomości umieszczony jest nasz unikatowy kod. Najlepiej nagrać sobie kilka minut tej wiadomości, a następnie możemy ją spokojnie odczytać. Następnie musimy wejść na serwer rankingowy w trybie dużego podboju. Musimy udać się do wieży ciśnień przy punkcie A i poczekać 2 minuty. Po 2 minutach zobaczymy przycisk, który wciskamy. Następnie na metalowym słupie zobaczymy kolejną klawiaturę, na której wpisujemy swój własny unikatowy kod. Po wpisaniu kodu powinniśmy usłyszeć krzyk jednego z bohaterów ze serialu Battlefield Friends. Niestety krzyk ten czasami jest zbugowany i czasami nic nie usłyszymy. Z racji tego, że zadanie wykonałem przed nagraniem tego filmu, przycisk u mnie już się nie pojawi.
Nasze zadanie jest już wykonane, teraz możemy udać się do naszego ekwipunku, w którym został odblokowany kamuflaż Dice LA. Oprócz tego, że kamuflaż jest biały, skrywa jeszcze jedną właściwość. Jest on niewidoczny dla celowników termicznych i noktowizyjnych. I w ten sposób rozwiązaliście najtrudniejszego easter egga w grze. Teraz można zacząć szukać rozwiązania nad kolejną zagadką lub zagadkami, które pewnie są jeszcze dostępne w grze. Dzięki za uwagę, cześć!